No to jedziemy. Piechowiak pewnie też już zaraz będzie. Jesteśmy w Śremie. No jak zobaczyłem tą reklamę, hotel w parku, no to jazda. Więc stwierdziłem, ciekawe co będzie dzisiaj na treningu. Zobaczymy. Klimat dobry. Wszystko na miejscu. Cześć, cześć, cześć. Wszyscy są, hej, cześć, hej, cześć. Kurde, trafić w tym Śremie to nie jest tak prosto.
A, no to jest aglomeracja!
Nie, ale korki, wszystko jest. Twój mały?
Pionę wyjął i tak, piona.
Cześć, gdzie? Nie Bóg daje obcy, mi dobrze, ale ma koszulkę, zobacz. Funky.
Języka weź dokumentów Marcina.